I minęła punktualnie godzina 8:01. Jest środa, 27 kwietnia 2022 roku. Zaczynamy poranek w Radiu TOKJose. Jose na dzień dobry. Witają Was Natalia Przyłęcka oraz Johnny Sałek.
I zaczynamy od dzisiejszej pogody, bo dzisiaj do 15 stopni około godziny 16 słonecznie, choć z lekkim zachmurzeniem dzisiaj pogoda naprawdę nas wprawia w taki dobry nastrój już od samego rana, od 5:20, odkąd wstało słońce, jest bardzo przyjemnie. 1005 hektopaskali na barometrach oraz jeśli chodzi o jakość powietrza, to jest ona umiarkowana, ale dąży do tej dobrej, w dobrym kierunku.
Tak, dążę do tej dobrej. Mamy nadzieję, że ta jakość poprawi się w ciągu dnia, ponieważ już dzisiaj mamy coraz, w ogóle mamy już coraz cieplejsze te poranki, także ten sezon grzewczy powoli odchodzi do lamusa, a w sensie do lamusa, no tak naprawdę no tak sezonowo, tak, no już kończymy ten sezon grzewczy, ale z drugiej strony Rosja nam przymyka trochę kurki z gazem, także może i dobrze, że to właśnie w takim momencie, <laughs> chociaż wiadomo, że tutaj nie ma dobrego rozwiązania, ale abstrahując od tego, ponieważ za 3 dni zaczynamy majówkę i czy jej wyczekujecie? Myślę, że to pytanie dosyć retoryczne. A potem ostatnia prosta do wakacji, do których ile już zostało? Chyba 50, tak, 58 dni.
58 dni.
58 dni zostało już tylko do wakacji 2022. No a potem kolejna klasa, potem kolejna klasa, potem kolejny, kolejny rocznik. No i ciekawe, ponieważ w sumie za 3 dni, tak jak nam się zbliża majówka, to za 3 dni również zakończenie roku szkolnego dla klas trzecich po gimnazjum, ponieważ matura 2022 już za równy tydzień. Także myślę, że już nie będziemy wam tutaj pytać, jak tam przygotowania, ponieważ mam nadzieję, że jesteście przygotowani. Teraz tylko ostatnie powtórki i ostatnia prosta oczywiście do waszej matury oraz do waszej wakacji. A jakie macie plany na studia? Piszcie do nas na naszego Instagrama @tokjose.radio. Jeszcze te życzenia a propos i powodzenia właśnie w maturze będziemy wam życzyć jeszcze w piątek. A dzisiaj na 20 będziemy mieli również maturzystów jako gości. Mieliśmy to zrobić jako gości poranka, ale wyszło jako goście dwudziestki, ponieważ ten wywiad będzie na całą właśnie 20-minutową przerwę, także dzisiaj będziecie mogli spodziewać się może znajomych głosów, to na pewno, ale właśnie więcej już niedługo wam powiemy, a na pewno powiemy wam więcej w drugim śniadaniu w TOKJose o 9:50, ale póki co lecimy z informacjami od samorządu uczniowskiego.
I pierwsza z takich informacji, a tak naprawdę z prośb do Was, Aranżacja kącika relaksacyjnego w duchu takim zero waste. Zachęcamy razem z samorządem do przynoszenia do pani Justyny Mulawy do pokoju nauczycielskiego gier planszowych, szachów, warcabów, quizów wiedzy i wszystkich tego typu rzeczy, z których już nie korzystacie, a macie gdzieś na waszych półkach w domu. Półka z tymi rzeczami będzie zainstalowana koło tablicy samorządu uczniowskiego, gdzie każdy, kto ma okienko lub po prostu będzie chciał odpocząć od nauki, będzie mógł sobie to wziąć, a po skończonej grze odstawić na miejsce. Myślę, że to jest taka fajna inicjatywa, żeby też to miejsce...
Spędzić nawet tę przerwę oraz w ogóle odpocząć i właśnie, że jeśli tutaj będzie, tylko ciekawe, czy to będzie jedno takie miejsce, czy to będzie na przykład kilka, w sensie, no bo mamy rozdzielenie na dwa piony u nas w szkole, więc w sumie gdyby w jednym był taki kącik i w drugim byłby taki kącik, że nie trzeba byłoby latać między dwoma pionami, ale myślę, że to jest póki co tak eksperymentalnie ten pierwszy kącik powstaje, ale jeśli nam się spodoba jako uczniom, to myślę, że takich kącików może powstać więcej.
Tak.
Także to jest też fajne takie miejsce do spędzenia czasu ze znajomymi integracyjnie właśnie w planszówki pograć. To jest fajna sprawa. Ale jeszcze o bluzach szkolnych,
Tak, jeśli chodzi o bluzy szkolne, to mamy dostępne 10 kolorów różnych i dzisiaj od 11:40 w sali 38 będziemy zbierać zamówienia właśnie na te bluzy. Przychodzicie już z pieniędzmi 75 zł plus 5 zł na potrzeby samorządu.
czyli łącznie 80.
Tak, czyli łącznie 80 zł na 20-minutowej przerwie w sali 38. Te 10 kolorów, które są dostępne, jest to nieco mniej niż poprzednio, ale deklaracja firmy jest taka, że dzięki temu te bluzy będą w ciągu 10 dni do odbioru, także bardzo, bardzo szybko.
Tak, no bo pamiętamy, jak było z ostatnim zamówieniem na bluzy, to te bluzy się ciągnęły, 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 chyba, nie wiem, przez 2 miesiące czy coś w tym stylu. No tam jeszcze i nastąpił chyba tam częściowy lockdown, że te bluzy w ogóle nie mogły dojechać i to wszystko się tak przeciągało w czasie, a teraz podobno ma być, macie mniejszy wybór, ale będzie szybsza dostawa, także to będzie bardziej zorganizowane i właśnie takie, no właśnie, takie, że będziecie mogli od razu odebrać tą bluzę w przeciągu chyba tam 10 dni, z tego co już Natalia mówiła. Jest środa, 27 kwietnia 2022 roku. Jeśli teraz dopiero weszliście do szkoły, mówimy wam serdeczny dzień dobry, trwa poranek w Radiu TOKJose. Serdeczny dzień dobry mówimy również maturzystom, ponieważ jest to ich ostatnia środa
Jose.
w HOSE jako tako nauki, a za tydzień już zaczynają się matury. Pierwsza matura z języka polskiego o 9:00, czyli za niecałą godzinę, ale to wam jeszcze powiemy chyba na następnej przerwie. Także właśnie a propos tego, Na 20-minutowej przerwie będziemy mieli gościa dwudziestki, a tak naprawdę gości dwudziestki. Będą nimi Laura Hryhorowicz z klasy 3H3, Zuzia Chocińska z 2D, Mariusz Rok z 3C4 oraz Michał Dragan z 3C3. Widzimy tutaj, że mamy dwóch maturzystów, także na pewno pojawi się temat matury oraz przygotowań i dalszych planów właśnie co robić po liceum, jakie studia. A z resztą, oraz tak naprawdę z nimi w całości, porozmawiamy również o ich muzycznej inicjatywie oraz porozmawiamy też trochę o ich twórczości. To jest bardzo ciekawa rozmowa, którą nagraliśmy w piątek, także zachęcamy Was do wysłuchania na 20-minutowej przerwie właśnie dzisiaj, w środę. A teraz przechodzimy do nietypowych świąt.
Tak, ponieważ dzisiaj mamy trzy nietypowe święta i są to Światowy Dzień Grafika, Dzień Florysty oraz Światowy Dzień Tapira. Także chyba faktycznie takie nietypowe święta. I co możemy o nich powiedzieć?
W sensie, no nie, w sensie na dzień grafika to tak raczej nie. Ale na przykład o Dniu Florysty to możemy wam powiedzieć, że to święto narodziło się w 2010 roku za sprawą społeczności profilu forumkwiatowe.pl. Wow, czyli już 12 lat po prostu obchodzimy Dzień Florysty. A jego celem jest nie tylko uhonorowanie florystów, ale pokazanie, że to nie jest wcale taka łatwa praca. Związanie tutaj. Dobrze, powiem ci szczerze trochę taką anegdotę z mojej szkoły, ponieważ moja pielęgniarka w mojej podstawówce na pół etatu pracowała jakby u nas, gdzie w ogóle jej czasami nie było w ogóle <laughs> w szkole, a drugie pół etatu miała chyba właśnie w kwiaciarni, tak, jako florystka, także bardzo śmiesznie.
Kwiaciarni. No to słyszałam już tę historię.
Tak, także bardzo śmiesznie. No a w tym dniu wypadałoby może kupić jakąś śliczną wiązankę, nie wiadomo, może komuś się przyda, także dzisiaj jest taki dobry dzień.
Wiesz co, może komuś się przyda, żeby wręczyć na czyjeś imieniny, bo dzisiaj imieniny obchodzą Andrzej, Jakub i Marcin, a także kilka innych imion, które są nie aż tak popularne, ale myślę, że zawsze na imieniny dostać kwiatka byłoby całkiem miło.
Tak. A jeszcze ciekawe, co to jest ten Dzień Tapira, to jest dosyć takie śmieszne. W sensie, ja w ogóle kiedy przeczytałem właśnie, że dzisiaj jest Dzień Tapira, to w ogóle nie wiedziałem, co to jest ten tapir. Ale tak, ale tapir to jest malajski, to jest tapir malajski, o właśnie. Zamieszkuje puszcze azjatyckie w południowo-wschodniej Azji, od Birmy i Tajlandii do Malezji i Sumatry.
I to jest taki ssak, który ma...
Takie bardzo dziwne zwierzę. Niby to świnia, niby to...
Tak, bardzo specyficzne.
Nie wiem. Nawet nie wiem, czego to jest krzyżówka. Ale możecie, w razie czego, jeśli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda tapir, to możecie pójść do zoo w Płocku, w Krakowie albo we Wrocławiu, ponieważ z tego co wiem, to tam wyczytaliśmy, że właśnie możecie spotkać tapiry.
A zbliża się godzina 8:10. Still to come oczywiście na antenie Radia TOKJose. O 9:50 słyszymy się w drugim śniadaniu w TOKJose, a o 11:40 będziemy mieli gościa dwudziestki, także polecamy się i zapraszamy na kolejną część naszego dnia właśnie o 9:50 w drugim śniadaniu, a na następnej przerwie już muzyka. Zbliżamy się, dzwonek. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.